Ślubne, awangardowe, wiosenne kreacje wykonane własnoręcznie na drutach i szydełkiem zaprezentowała na swym pierwszym pokazie mody w Pałacyku Dom Kawalera w Świerklańcu gliwicka projektanta Ilona Misiak. Dzień Kobiet jako dzień premierowego pokazu wybrany został nieprzypadkowo. Właśnie takie zwiewne i intrygujące kreacje najlepiej skrywają lub eksponują wdzięki pięknych pań.
Podobnie jak u wytrawnych projektantów i kreatorów mody, również i tutaj nie ma dwóch takich samych kreacji. Każda wykonana osobiście przez panią Ilonę Misiak zwraca uwagę fantazją, misternością wykonania i bogactwem wzorów. Jak wspomina pani Ilona, szydełkuje i robi na drutach od zawsze.
Sama nie wiem dlaczego właśnie druty i szydełko i włóczka. Nigdy nie odczuwałam takiej potrzeby. To przyszło nagle.
Swoje kreacje tworzy od lat 10. Powstało ich już kilka tysięcy. Nic dziwnego, ich autorka osiągnęła nie tylko mistrzostwo w projektowaniu, ale i w tempie wykonania. Najlepszy wynik to 3600 oczek na godzinę, co daje jedno oczko na sekundę. Szydełkowe cuda znane są już nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Zawędrowały m.in. do Niemiec i Australii.
To są kreacje dla wszystkich. Niezależnie od wieku, od tuszy, od upodobań. Wydaje mi się, że zaspokajam gusta wszystkich pań.
Oglądając te spodnie, suknie, spódnice, płaszcze, peleryny, futerka i okrycia głowy, aż trudno uwierzyć, że wszystko to powstało z wiskozowej, bawełnianej, angorowej i ozdobnej włóczki. Teraz projektantka przygotowuje kolekcję letnią.